Są chwile, gdy wszystko wokół ciebie zaczyna wydawać się inne. Codzienne rozmowy tracą swój blask. Niektóre relacje rozpadają się bez wyraźnego powodu. Miejsca, które kiedyś były znajome, nagle wydają się obce. I, co najbardziej zastanawiające, nikt wokół zdaje się tego nie zauważać. Czujesz, że coś się zmieniło, ale nie potrafisz dokładnie określić co. Może to być subtelny niepokój lub niewytłumaczalna pewność. Jakby jakaś część ciebie budziła się do czegoś, czego inni jeszcze nie dostrzegają. Ale co to właściwie oznacza? Niektórzy nazywają to transformacją, inni kryzysem egzystencjalnym. Są też tacy, którzy widzą w tym duchowe przebudzenie. Jednak nie zawsze łatwo to rozpoznać. Odróżnienie prawdziwego przebudzenia od iluzji bywa trudniejsze niż się wydaje. Carl Jung postrzegał przebudzenie jako proces indywiduacji, drogę do zintegrowania wszystkich części psychiki i osiągnięcia wewnętrznej pełni. Jednak ta ścieżka rzadko bywa prosta. Gdy to, co nieświadome, zaczyna wypływać na powierzchnię, stare wzorce się rozpadają, zakorzenione przekonania tracą swoją moc, a to, co wydawało się stabilne, staje się niepewne. Przemiana zachodzi zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. W miarę jak psychika się reorganizuje, świat wokół zaczyna to odzwierciedlać. Pojawiają się synchroniczności, relacje się zmieniają lub zanikają, poczucie przynależności staje się chwiejne. To, co wcześniej wydawało się przypadkowe, nagle nabiera znaczenia, jakby niewidzialna nić łączyła wydarzenia. Jung nazwał to synchronicznością, momentem, gdy zewnętrzne zdarzenia odzwierciedlają głębokie wewnętrzne procesy. Nie chodzi tu o magię, ale o harmonię między świadomością a nieświadomością. Przebudzenie to nie tylko zmiana sposobu myślenia, lecz transformacja na najgłębszym poziomie psychiki. Każda podróż jest inna. Niektórzy doświadczają tej zmiany nagle i intensywnie, inni przechodzą przez nią stopniowo. Objawy mogą się różnić i nie zawsze pojawiają się w tej samej kolejności. Kluczowe nie jest podążanie za sztywnym schematem, ale dostrzeganie wzorców, które wskazują, że dzieje się coś głębokiego. Procesu, który wykracza poza słowa i objawia się w doświadczeniach, snach, spotkaniach oraz w tym, jak zaczynamy postrzegać rzeczywistość. Znak pierwszy. Chaos przed ekspansją. Wszystko zaczyna się od subtelnego poczucia rozregulowania. Coś w tobie wyczuwa, że pewne elementy nie pasują, ale nie potrafisz jeszcze nazwać, co jest nie tak. Na początku to tylko lekki dyskomfort. Potem przychodzi wrażenie, że życie, jakie prowadziłeś, przestaje się trzymać kupy, jakby stara konstrukcja miała się zaraz zawalić. To, co wydawało się stabilne, zaczyna pękać. Pewniki się rozpływają, plany, które miały sens, nagle wydają się puste.
A wraz z tym wewnętrznym rozpadem pojawia się dziwne przemieszczenie energetyczne. Jakby coś w tobie się przeorganizowywało, oddalając się od starych struktur, które już nie wspierają twojego rozwoju. Jung twierdził, że ten proces zachodzi, ponieważ są w nas części, które zbyt długo pozostawały w ukryciu. Kiedy w końcu zaczynają się ujawniać, tożsamość oparta na dawnych wzorcach przestaje mieć rację bytu. Ten moment rozpadu nie jest błędem, ale wezwaniem, zaproszeniem do porzucenia iluzji i otwarcia się na coś bardziej autentycznego. Viktor Frankl, psychiatra i ocalały z Holokaustu, powiedział kiedyś: gdy nie możemy już zmienić sytuacji, jesteśmy zmuszeni zmienić siebie. I właśnie to dzieje się na tym etapie. Nie wybrałeś świadomie, by zakwestionować wszystko wokół siebie, zostałeś do tego popchnięty. A ten dyskomfort nie jest karą, lecz zaproszeniem. Ci, którzy nie są gotowi na tę przemianę, próbują uciec. Szukają rozproszeń, kurczowo trzymają się przeszłości, desperacko starają się odwrócić proces. Dla wielu przebudzenie nie przychodzi przez gotowe odpowiedzi, ale przez niepewność i poczucie zagubienia. To etap, który stawia nas pomiędzy tym, kim byliśmy, a tym, kim możemy się stać. I właśnie tutaj wielu ludzi popełnia błąd. Bo gdy wszystko zaczyna się rozpadać, ego szuka szybkiej drogi ucieczki, sposobu na przekształcenie tego kryzysu w nową tożsamość. Ale czy to rzeczywiście rozwój? Czy może tylko kolejna, sprytniejsza iluzja? Drugi znak: ego duchowe nie jest wzmacniane, lecz rozpuszczane. W obliczu niepewności umysł pragnie stabilności, a ego znajduje na to kuszącą odpowiedź, przybiera nową maskę. Jeśli wcześniej utożsamiałeś się z rolami społecznymi, teraz możesz zacząć identyfikować się z obrazem kogoś duchowo rozwiniętego. To jedna z największych pułapek na drodze przebudzenia. Ego nie znika tak łatwo. Ono się dostosowuje. Zamiast się rozpuścić, tworzy nową postać. Kogoś, kto czuje się ponad codziennymi sprawami, bardziej przebudzony od innych, kogoś, kto pojął coś, czego reszta jeszcze nie rozumie. To jeden z najsubtelniejszych sygnałów duchowego oszustwa, gdy przebudzenie przestaje być wewnętrznym procesem, a staje się tożsamością, którą trzeba nieustannie potwierdzać. Erich Fromm nazywał to lękiem ukrytym pod płaszczem wyższości. Często, gdy wolność myślenia staje się niewygodna, tworzymy nowe klatki, by czuć się bezpiecznie. Teraz ego nie szuka już akceptacji w społeczeństwie, lecz uznania w kręgach duchowych. Zamiast pieniędzy czy statusu pragnie potwierdzenia, że jest bardziej świadome niż inni. Ale jak odróżnić prawdziwe przebudzenie od iluzji? Może kluczem jest brak potrzeby udowadniania czegokolwiek innym, nie ma poczucia wyższości.
Przeciwnie. Pojawia się świadomość, że jest znacznie więcej pytań niż odpowiedzi, że proces uczenia się nigdy się nie kończy. I być może dlatego prawdziwe przebudzenie nie przejawia się jako poczucie wielkości, ale głęboka pokora. Świadomość, że w obliczu ogromu istnienia wiedzieć mniej może być oznaką większej jasności umysłu niż przekonanie, że zna się już wszystkie odpowiedzi. Ale by dojść do tego punktu, trzeba zmierzyć się z czymś nieuniknionym. Bo zanim zaczniemy widzieć wyraźnie, musimy spojrzeć na to, czego zawsze unikaliśmy. Trzeci znak – konfrontacja z cieniem. Istnieją części nas samych, które nauczyliśmy się tak dobrze ukrywać, że zaczęliśmy wierzyć, iż w ogóle nie istnieją. Stłumione lęki, nierozwiązane traumy, aspekty naszego charakteru, które nie pasują do obrazu, jaki chcemy prezentować. Wszystko to zostaje zakopane głęboko w psychice, aż do momentu, gdy przebudzenie zaczyna wydobywać te cienie na powierzchnię. Jung mówił, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. I właśnie to dzieje się w tym punkcie transformacji. To, co wcześniej wydawało się winą świata zewnętrznego, nagle zaczyna działać jak lustro. Sytuacje się powtarzają, wzorce stają się wyraźne, a to, co wcześniej uważaliśmy za pecha lub zbieg okoliczności, okazuje się czymś znacznie większym, odbiciem tego, co wciąż nie zostało zintegrowane. Nie jest to przyjemny proces. Wielu ludzi unika tego etapu, ponieważ wymaga on zmierzenia się z tym, co zawsze było ignorowane. Ale ucieczka jedynie podtrzymuje cykl. Prawdziwe przebudzenie nie polega tylko na poszukiwaniu światła, lecz również na uznaniu ciemności, która mu towarzyszy. Nietzsche ostrzegał, że kto zbyt długo wpatruje się w otchłań, tego otchłań również zaczyna pochłaniać. Niebezpieczeństwo nie tkwi w konfrontacji z cieniem, ale w zagubieniu się w nim. To, co odróżnia prawdziwe przebudzenie od duchowej ucieczki, to właśnie ta świadomość. Celem nie jest definiowanie się przez to, co zostało stłumione, ale uznanie jego istnienia bez pozwolenia, by przejęło nad nami kontrolę. A kiedy ten etap zostaje przeżyty szczerze, coś zaczyna się zmieniać. Bo po raz pierwszy dostrzegasz, że wiele relacji wokół ciebie nie było opartych na autentyczności, lecz na nieświadomych wzorcach, które teraz przestały mieć sens. Czwarty znak. Samotność staje się przestrzenią wzrostu. Nie wszystkie więzi przetrwają przebudzenie. Niektóre rozpadają się bez większych wyjaśnień. Inne trwają jeszcze przez jakiś czas, aż emocjonalny dystans staje się nieunikniony. I nagle to, co było znajome, zaczyna wydawać się obce, jakby niewidzialna ściana oddzielała cię od reszty świata. To nie jest zmiana, którą wybrałeś świadomie.
Ale gdy twoja percepcja się poszerza, pewne rozmowy zaczynają brzmieć pusto. Miejsca, które kiedyś dawały ci komfort, teraz wydają się pozbawione znaczenia. Powierzchowność, którą wcześniej tolerowałeś, staje się nie do zniesienia. A samotność, której większość ludzi unika za wszelką cenę, staje się twoją stałą towarzyszką. Nie jako izolacja, lecz jako przestrzeń wewnętrznej transformacji. Alan Watts mówił, że być samemu to nie to samo, co czuć się samotnym. Istnieje samotność, która dławi, wynikająca z odłączenia, ale jest też inna, zupełnie odmienna, taka, która otwiera przestrzeń do zobaczenia siebie bez zewnętrznych zakłóceń. Cisza, która kiedyś wydawała się pustką do wypełnienia, staje się żyzną glebą dla samopoznania. Jung twierdził, że ścieżka indywiduacji, prowadząca do prawdziwego przebudzenia, często bywa samotna. Nie dlatego, że musimy odrzucić innych, ale dlatego, że w pewnych momentach potrzebujemy dystansu od zewnętrznego hałasu, aby zrozumieć własne wewnętrzne impulsy. Ta cisza daleka od pustki jest życiodajnym polem, na którym psychika może się przeorganizować. To w tym odosobnieniu stare przekonania zaczynają się rozpadać. To tutaj wzorce wyniesione z przeszłości tracą swoją moc. To tutaj zaczynasz dostrzegać, że wiele twoich dawnych relacji nie było budowanych na autentyczności, lecz na potrzebie przynależności. I kiedy to odkrywasz, pojawia się nowe pytanie. Co wciąż warto pielęgnować? Wielu mistrzów duchowych opisuje ten okres jako zmianę wibracyjną. Jakby w momencie przebudzenia twoja energia przestawała rezonować z miejscami i relacjami, które kiedyś wydawały się naturalne. Ale ten dystans nie oznacza straty, jest przejściem. Niektóre więzi się kończą, ale inne, bardziej zgodne z nowym etapem, zaczynają się formować. Piąty znak. Poszukiwanie sensu staje się naturalne. To subtelna, ale głęboka zmiana w sposobie postrzegania życia. To, co kiedyś wydawało się przypadkiem, zaczyna układać się w schemat. Małe wydarzenia nabierają większego znaczenia. Niektóre zbiegi okoliczności przestają wydawać się przypadkowe. Carl Jung nazywał to synchronicznością, zjawiskiem, w którym pozornie niezwiązane ze sobą wydarzenia, gdy przyjrzymy się im uważnie, okazują się mieć ukrytą wiadomość. Nieoczekiwane spotkania, które pojawiają się we właściwym momencie. Książki, które trafiają w twoje ręce dokładnie wtedy, gdy ich potrzebujesz. Słowa rzucone mimochodem, które idealnie odpowiadają na twoje pytania. To nie magia, lecz harmonia między tym, co dzieje się w tobie, a tym, co dzieje się na zewnątrz. Umysł, wcześniej rozproszony, teraz staje się bardziej obecny. Pragnienie rozproszeń maleje, a w jego miejsce pojawia się głębsza ciekawość. Nie tylko wobec świata zewnętrznego, ale także tego, co dzieje się w twoim wnętrzu.
Viktor Frankl mówił, że człowiek nie może żyć bez poczucia sensu, a prawdziwe spełnienie przychodzi, gdy odnajdujemy cel wykraczający poza nas samych. I właśnie to dzieje się na tym etapie. Poszukiwanie przestaje być gorączkową próbą wypełnienia pustki i staje się naturalną odpowiedzią na rozwój. Ale jest tu istotny szczegół. Na tym etapie wiele dawnych przekonań zaczyna się rozpadać, bo im bardziej rozszerza się twoja percepcja, tym bardziej dostrzegasz, że absolutne prawdy rzadko okazują się trwałe. Szósty znak. Opór wobec dogmatyzmu i gotowych odpowiedzi. Na początku naturalne jest dążenie do znalezienia ostatecznych wyjaśnień. Umysł chce się oprzeć na czymś konkretnym, znaleźć bezpieczną strukturę, która pomoże mu zrozumieć ten nowy etap. Ale z czasem coś się zmienia. Zaczynasz kwestionować nie tylko to, w co wierzyłeś wcześniej, ale także nowe przekonania, które pojawiły się w trakcie tej podróży. Gotowe odpowiedzi przestają cię przekonywać. Motywacyjne frazy brzmią płytko. Myśl, że istnieje tylko jedna ścieżka do prawdy, wydaje się zbyt ograniczająca. To, co wcześniej sprawiało wrażenie wyzwolenia, teraz jawi się jako nowa forma więzienia, tym razem ukryta pod maską duchowości. Nietzsche ostrzegał przed tym. Według niego prawdziwa wolność nie polega na zamianie jednego systemu wierzeń na inny, ale na odwadze podążania przez życie bez absolutnych gwarancji. Problem nie leży w samej potrzebie poszukiwania sensu, lecz w niebezpieczeństwie przyjmowania dowolnych odpowiedzi tylko po to, by złagodzić niepewność. Prawdziwe przebudzenie przynosi więcej pytań niż odpowiedzi. I paradoksalnie to właśnie one prowadzą do większej jasności. Zamiast ślepo podążać za określonym zestawem idei, zaczynasz je testować, obserwować w praktyce. Prawda przestaje być czymś, co może ci zostać przekazane przez kogoś innego. Staje się czymś, co musisz przeżyć na własnej skórze. A kiedy to zrozumiesz, pojawia się nowa świadomość. Ten proces nie ma końca. Bo ewolucja nie jest celem, lecz nieustannym ruchem. Siódmy znak. Zaangażowanie w nieustanną transformację. Wielu ludzi wierzy, że przebudzenie duchowe to pojedyncze wydarzenie. Moment, w którym wszystko nagle nabiera sensu, a poszukiwania dobiegają końca. Ale dla tych, którzy naprawdę przez to przechodzą, rzeczywistość wygląda inaczej. Nie ma końcowego punktu. Jest tylko ruch. To, co wydawało się wielkim objawieniem, okazuje się jedynie kolejnym etapem podróży. Stare przekonania zostają zastąpione nowymi zrozumieniami, które z kolei również będą kwestionowane w przyszłości.
To, co wczoraj wydawało się absolutne, jutro może już stracić sens. Alan Watts porównywał życie do tańca. Nie chodzi o to, by gnać do określonego celu, ale by nauczyć się poruszać wraz ze zmianami. Ci, którzy opierają się temu przepływowi i próbują znaleźć jedną ostateczną prawdę, ostatecznie wikłają się w nową iluzję. Ale ci, którzy akceptują nietrwałość, odnajdują coś cenniejszego – wolność do wzrastania bez przywiązania do stałej tożsamości. Nie oznacza to braku kierunku, lecz autentyczne zaangażowanie w proces transformacji. Głębokie zrozumienie, że przebudzenie nie polega na znalezieniu ostatecznych odpowiedzi, ale na rozwijaniu zdolności do zadawania pytań bez lęku. A kiedy ta świadomość się pojawia, dzieje się coś niezwykłego. Ból, który wcześniej wydawał się przeszkodą, zaczyna być postrzegany w nowym świetle. Nie jako kara, nie jako coś, czego trzeba unikać, ale jako nieodłączna część wzrostu. Ósmy znak. Uznanie, że ból jest częścią rozwoju. Przez długi czas wierzyliśmy, że ewolucja polega na eliminowaniu cierpienia. Szukaliśmy odpowiedzi, które miałyby nas uwolnić od bólu, praktyk, które miałyby nas chronić przed dyskomfortem, filozofii obiecujących stan niezmąconego spokoju. Ale prawdziwe przebudzenie odsłania coś innego. Ból nie jest błędem. Na drodze on jest jej częścią. Carl Jung mówił, że uzdrowienie przychodzi, gdy przestajemy uciekać przed tym, co nas prześladuje. Im bardziej próbujemy unikać bólu, tym bardziej on nas ściga. Ale gdy w końcu pozwalamy sobie go odczuć bez oporu, coś się zmienia. Zamiast nas niszczyć, zaczyna nas kształtować. I to jest jedna z najgłębszych oznak przebudzenia. Umiejętność stawienia czoła cierpieniu bez potrzeby natychmiastowego wyjaśnienia go czy ucieczki. Nie chodzi o idealizowanie bólu czy świadome jego poszukiwanie, ale o zrozumienie go jako nieuniknionego elementu ewolucji świadomości. Ludzie, którzy naprawdę się przebudzili, nie pytają, jak mogę już nigdy nie cierpieć, lecz co ten ból próbuje mi pokazać? A kiedy zmienia się to pytanie, zmienia się również ciężar cierpienia. Przestaje być wrogiem i staje się nauczycielem, bo każda rana niesie w sobie znaczenie, klucz do głębszego zrozumienia samego siebie. I w tym momencie cykl się domyka, bo każdy, kto dotarł tak daleko, zaczyna dostrzegać, że przebudzenie nie jest jednym wydarzeniem ani linią mety. To żywy proces, który nieustannie się odnawia. I to, co wydawało się końcem, było jedynie początkiem czegoś jeszcze większego. Przebudzenie to nieustanny proces. Jeśli jest coś, co odróżnia prawdziwe przebudzenie od iluzji, to świadomość, że ta transformacja nigdy się nie kończy.
Nie ma momentu, w którym wszystko zostaje rozwiązane, żadnej wyraźnej linii oddzielającej przed od po. Każda odpowiedź prowadzi do nowego pytania. Każda nowa perspektywa otwiera drzwi do kolejnych nieznanych obszarów. Wielu ludzi wchodzi na tę ścieżkę, oczekując, że znajdą stan ostatecznego spokoju i jasności. Ale ci, którzy naprawdę się przebudzili, rozumieją, że rozwój nie polega na osiągnięciu stałego punktu, lecz na nauczeniu się, jak poruszać się w zmianach bez kurczowego trzymania się absolutnych prawd. Jung definiował ten proces jako ciągły dialog między świadomością a nieświadomością. Im bardziej integrujemy te wewnętrzne części, tym wyraźniej dostrzegamy zmiany wokół nas. Nasze relacje ewoluują, nasza percepcja rzeczywistości nabiera głębi, a my zaczynamy dostrzegać, jak nasze myśli i emocje wpływają na sposób, w jaki doświadczamy życia. To, co kiedyś wydawało się chaosem, teraz staje się ekspansją. Samotność przestaje być pustką i staje się przestrzenią samopoznania. Poszukiwanie sensu przestaje być nerwową próbą wypełnienia pustki, a staje się naturalnym ruchem. Potrzeba pewności ustępuje miejsca nowemu sposobowi życia, opartemu na ciekawości, akceptacji i odwadze, by podążać naprzód nawet bez gwarancji. Może to właśnie jest prawdziwym znakiem, że przebudzenie nastąpiło. Zdolność dostrzeżenia, że życie nie jest przypadkową sekwencją zdarzeń, ale symbolicznym polem, w którym nieustannie odbija się to, co dzieje się wewnątrz nas. A teraz czas na ciebie. Czy któryś z tych znaków odnalazł odzwierciedlenie w twoich własnych doświadczeniach? Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak dostrzegłeś oznaki własnego przebudzenia? W końcu przebudzenie to nie samotna podróż, lecz niekończący się dialog między tymi, którzy odważają się patrzeć poza oczywistość. A jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, rozważ subskrypcję. W ten sposób będziesz mógł nadal otrzymywać refleksje, które mogą towarzyszyć twojemu procesowi, bez pośpiechu, bez gotowych formuł, po prostu jako przestrzeń do przemyśleń o tym, co naprawdę się liczy.